Podobno Gustaw ostatnio opowiadał przysłowia dla psów. Bez sensu. Zaraz wszystko naprawię i nauczę was prawdziwych mądrości. Kocich mądrości. Do 9 razy sztuka. Kot zawsze spada na 4 łapy. Chyba że akurat mu się nie chce. Tam twój dom, gdzie kitku twe. Koty widzą w ciemności, żeby lepiej widzieć w ciemności. Tam, gdzie kot leży, tam szczęście się szerzy. Koty nie mają opiekunów, mają niewolników. Głaszcz, niewolniku, głaszcz. No kto to jest takim kochanym niewolnikiem, co? No kto? Koty chodzą własnymi ścieżkami, ale wszystkie drogi prowadzą do miseczki. Kot nie prosi. Kot sugeruje. A wiadomo, sugestia to taki delikatny rozkaz. Gdy kot ziewa, czas w miejscu staje. Najważniejsze decyzje podejmuje się przez sen. Kociarze czasu nie liczą. Koci ogon prawdę ci powie. Pamiętaj, perełko, najlepsze spanie to kartonowe pudełko. Hej, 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 co? Gdy człowiek nie pozwala, kot doniczki rozwala. Gdy człowiek zabrania, kot bierze się do działania. Ten wąs, nie jedną miską trząs. Co wolno woje kocie, to nie tobie, kaszalocie. Kochana, kolana z rana jak śmietana. A teraz wielka lekcja. Żyj tak, abyś w lustrze widział Mufasę, a w misce kiełbasę. Wiadomo, że w misce karma, nie kiełbasa ma być. Ale tak mi rym wyszedł. No i gdy kot się spieszy, to pies się cieszy. Kot ma zawsze rację, szczególnie gdy chce kolację. A że kot zawsze chce kolację, to kot zawsze ma rację.
Pytanie do Gutka. Co byś zrobił, gdyby koty przejęły ziemię? Pozdrów moją kotkę Pusię.
W związku z tym, że koty faktycznie przejęły ziemię, no to zrobiłbym jedyne co mogę, czyli to co muszę, czyli pozdrawiam kotkę Pusię. Ej, a czaisz, jakby to było do tego pana? Pozdrawiam cię, kotkę Pusie. Kto to jest kotkę Pus? Kumacie? Nie, nie śmieszne. Dobra, sorry.
Pytanie do Boczka. Czy zobaczę odcinek Boczek na dworze? Please pozdrów mojego szczura Romana.
<laughs> Szczur Roman. <laughs> Idealne imię dla szczura. No ale Boczek na dworze. Jestem w stanie zgodzić się na odcinek Boczek na balkonie, ale to jest maks.
Mam kilka pytań.
Oho, nieźle.
Ramen. Z jakim superzłoczyńcą walczyłeś?
Ha, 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 ha! Najsilniejsi z moich arcywrogów to Kapitan Pusta Miska, generał niskiej jakości karma i najstraszniejszy spośród nich były weterynarz, który zmienił się w strasznego psłoczyńcę. Doktor Lewatywa.
Dobra, dobra, wystarczy tych twoich. Idź, idź. Ach, masakra.
Gutek, czy chcesz wziąć ślub z Gabrielą? Czy pozdrowicie mojego chomika Richie?
Jak zaczniesz odmieniać przez przypadki.
Boczek. Dlaczego nagrywasz odcinki na leżąco? Nie licząc zmiany ciał, kiedy człowieczka tobą sterowała.
Bo mogę. I nikt mną nie sterował, to ja steruję wszystkim. Master of Puppets, Boczek. Nia, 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 nia.
Pomyliłeś piosenki, cwaniaku.
Bardzo chcę mieć kota, ale moja mama nie chce. Czy Boczek może ją przekonać do tego, aby go adoptować?
Pytanie, czy wy dacie radę mnie przekonać, żebym chciał dać się adoptować? Ile macie żarcia w domu? I ile mogę zjeść?
Czy Boczek ułoży piosenkę z tych wszystkich emotek?
Pokaż. Nie ma opcji. Dbajcie o swoje zwierzęta, a najbardziej dbajcie wszyscy o mnie. Cześć.
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak. Kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.